Idziemy do samego rana na rybę.
Witam serdecznie wszystkich, Tomek się Wam kłania z nad przepięknej rzeki Ropy. Jak zapewne niektórzy z Was się orientują, częściej niestety przebywam poza granicami kraju, jak nad moją kochaną rzeką. Kilka dni wolnego spędzić z rodziną, z żoną, z dzieckiem, ale też trzeba oczywiście przejść się nad rzekę w poszukiwaniu moich ulubionych kleni. Dzisiaj nie tyle będzie o kleniach, co o sposobach kręcenia. Taki spróbujemy nakręcić bardziej poradnik. Generalnie o tym, jakich, w jaki sposób należy to kręcić, jakie najczęściej błędy się popełnia, czego się należy wystrzegać, jak uniknąć niektórych sytuacji. Generalnie moje początki kręcenia hmm, była zwykła, prosta kamera, bodajże firmy Toshiba. Bardzo krótko ją miałem. Później była Toshiba bodajże Camileo X sto czy coś takiego, o niebo lepsza już od poprzedniej, gdyż jakość co prawda była H D, ale, hmm, no właśnie, ale dlatego była. Niestety baterie były bardzo słabe i zresztą długość nagrywania czterdzieści pięć minut. No niestety trzeba było non-stop ją włączać. I do tego statyw, gdyż to była zwykła ręczna kamerka. No a niestety jak wszyscy ci, którzy bynajmniej próbowali kręcić filmy jakiekolwiek nad wodą, czy gdziekolwiek ze statywem, gdzie trzeba się przemieszczać, chyba rozumieją, o czym mówię. Non stop taszczyć za sobą statyw. Naprawdę, wierzcie mi, jest uciążliwe. Owszem, jest to poniekąd jakieś rozwiązanie, ale no niestety nie na długą metę. Po prostu z czasem staje się to bardzo uciążliwe. Później zacząłem kombinować z kamerą umieszczoną na głowie. Hm. Moja pierwsza kamera to był zwykły telefon komórkowy, w prowizoryczny sposób, na, zamontowany na czapeczce, w zwykłym uchwycie gumkowym z latarki. Troszkę przerobiona stara przyczepka dziecinna. <laughs> Nie ma to jak domowe sposoby. No, dobre to było, ale no niestety duże i jak większość komórek też ograniczony czas. Jak również akumulator. Jedna czy dwie baterie w telefonie to mm, również nie wystarczało na zbyt długo. Później przyszedł czas na zwykły aparat. Hmm. Dobry aparat, który zrobi nam bardzo ładne zdjęcia i od biedy nakręci dobre filmiki w jakości H D, to już jest poniekąd dobre rozwiązanie. Oczywiście pomijając statyw, ale lepsze to jak nic. Dwa w jednym. W ostatnim czasie jednak postanowiłem pójść jeszcze krok dalej i nabyć sobie kolejną kamerę, właśnie typową, że tak powiem, już bardziej fachową, którą jednak zamieszcza się na czapce. <clears throat> Rozglądałem się po internecie, po ale drogo i wszędzie. No ale jak to ale drogo? No, troszkę drogo. Generalnie mam na myśli GoPro Hero. Trójka, tam Black, y, Oda Silver Edition, tam nieważne. W każdym bądź razie wybór padł na Redleafa dziewięćset dziewięćdziesiąt, opisany jako Action Cam, cokolwiek to ma znaczyć. Bynajmniej nawet na YouTubie można znaleźć filmik, gdzie jeden pan bardzo dobrze pokazuje porównanie właśnie tej kamerki oraz GoPro. Generalnie sprawa sprowadza się do tego, że dwie kamery wykonane przez jednego pana <clears throat> w Chinach, może tak to ładnie ujmijmy. Generalnie do czego się to sprowadziło w środku, wszystko to samo, więc po co drugie tyle przepłacać? Taką kamerkę mamy, możemy już nabyć za niecałe siedemset złotych bodajże, o ile dobrze pamiętam. I w dodatku akumulatory. Akumulatory po prostu są super. Dwie, ponad dwie godziny na jednym akumulatorku. W zestawie dostajemy dwa. Oprócz tego cała walizeczka z przeróżnymi uchwytami. Nie mam ochoty robić jakiejś reklamy, niech to nikt nie odbiera tego w ten sposób. Po prostu chcę wam pokazać dobre, funkcjonalne, w rozsądnej cenie rozwiązanie. Jedyny minus, jaki ma, to jest to rybie oko. Ten wypukły ekran. Troszeczkę załamuje obraz, ale powiedzmy, że można to przełknąć. Poza tym, jakie ma jeszcze zalety? No, na pewno zaletą jest to, że jest brak wyświetlacza. Zresztą po co nam wyświetlacz, który umieszczamy na głowie? I tak w nim nic nie zobaczymy. Ale możemy zrobić podgląd na telefonie komórkowym. Wi-Fi, ściągamy darmową aplikację z internetu i już mamy podgląd w telefonie komórkowym. Wystarczy, aby ustawić kamerę na czapeczce i wszystko jasne. Uchwyt, uchwytów jest masa w zestawie. Najprostszy sposób, różnie kombinowałem jak to zrobić, śrubką przykręcić, czy jakimiś spinkami, nie wiem. W każdym bądź razie przyklejone, no za przeproszeniem najprostszy sposób. <laughs> Super glue. I jak widać bardzo dobrze trzyma. Uchwyty w miarę stabilne, nic nie klekota. Po prostu warto to polecić. Bardzo fajny zapis Full H D, H D, przeróżny i nieograniczony czas nagrywania. Raz klikamy, nagrywamy ponad dwie godziny piętnaście minut. A uwierzcie mi, to jest duży komfort nad wodą. Zresztą ci, co kręcą, doskonale chyba wiedzą, o czym.
O czym należy pamiętać przy kręceniu filmów nad wodą? Hmm. Należy zwracać uwagę na różnego rodzaju elementy, <clears throat> których nie mamy ochoty pokazać. Generalnie chodzi mi o różne śmieci wieszane przez powodzie na krzakach, mosty drogowe. Tak samo jest z podkładem muzycznym. Nieraz w komentarzach różni ludzie zarzucają mi, że podkład muzyczny, woleliby odgłosy natury. Hmm, bardzo fajnie, ale proszę spojrzeć, co tutaj widzimy po mojej prawej stronie. Most drogowy. Zrób szybki most. No, czy pędzące auta po drogach są odgłosami natury? Raczej wątpię, tak więc proszę mi wybaczyć te podkłady, ale lepsza jakakolwiek muzyka jak szum jeżdżących samochodów. Niestety, rzeka Ropa, na której łowię, większość moich miejscówek jest ulokowana jednak przy dość dużej, ruchliwej trasie, więc odgłosy na odgłosy natury, no ciężko, ciężko tu naprawdę liczyć. Ja pierdolę. O! Za przeproszeniem oczywiście.
Teraz już przechytrzyliśmy. Ten już będzie miał chyba miarę. Tak ja widzę. Chodź, chodź kolego. Pokaż się nam tu. Najlepiej jeszcze jak nam nie wpłyniesz jednak w te patyki. Tak. Ty już na pewno miarę masz. Pokaż nam się tu. Fajny jesteś, ale nie będziemy cię męczyć. Aj, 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 aj. Pełna profeska normalnie. Bez pudła. Thank you. Nie ma to jednak jak pośnieguwa. O kurczę, i to zaraz prawie pod nogami. Taki ładny klenik. Proszę, jak przywalił ładnie. Bardzo fajny. No, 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 no. He, he. Żeby cię tak przymierzył na szybko tylko do kija. O, czterdziestaczek. No proszę. Jaki ładny czterdziestaczek. Ale teraz puśćmy szybko. Uciekaj.
Kręcąc ze statywu, bo jeszcze raz do tego wrócę, czasem jest mały problem, nawet robiąc zdjęcia. Bierzemy sobie rybę do ręki, ustawiamy sobie aparat, a ona nagle co nam robi? Lop i skacze do wody. Sądzę, że jeżeli ktoś chce zrobić ładne zdjęcie, to na tle wody, ale raczej nad brzegiem, gdyż pozwala nam to na uniknięcie różnych niemiłych niespodzianek z serii lop i ryby nie ma.
A, bardzo ładnie. Ej, to nie będzie mały kleń chyba.
To nie jest mały kleń. Proszę, jak ładnie przymurował. Tylko te kotwiczki zasrane mi wytrzymały to. Oho, ho, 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 ho. Piękny kleń. Bardzo ładny. Bardzo, bardzo ładny kleń. Bardzo ładny. Ciągniemy go. Dość silny uciąg wody, a on, jak widzę, jest bardzo słabo zaczepiony. Ale jest. Ja. Kurwa!
Powiem, tańszy zamiennik GoPro. Naprawdę polecam. Bardzo fajne, funkcjonalne rozwiązanie. Do tego do, obudowa wodoszczelna i wtedy możemy kręcić również pod powierzchnią wody. Generalnie producent podaje, że jest to kamera dla sportowców. Można umieścić na kasku, można nawet przymocować do wędki. Bardzo polecam. Bardzo fajne, w rozsądnych pieniądzach rozwiązanie.
O, jest. Fajnie to wyszło. Fajnie mu to wyszło. Chodź, chodź. Bardzo ładnie to zrobił. Chodź, odepniemy cię raz, dwa i popłyniesz z powrotem. Uciekaj. O. To będzie bardzo ładny kleń już chyba. O ile się nam nie wypnie.
A już chyba będziemy moczyć podbieraczek. Tak, bardzo ładny klenik. Tego już weźmiemy do podbieraczka. O ile się nam nie weźmie. Chodź, chodź. Malutko cię tu będziemy już podciągać. No. O, proszę, ino pyszczki wystawiają. Macie. Mam go. Proszę, jak się ładnie dał nabrać. Ale jeszcze się reszta nie spłoszyła. To dobrze. Fajnie. Taki fajny kleń. Uciekać. Oj. Jest następny. Tak ja mówiłem, celny rzut i musi być ryba. Chodź. Średniaczek, trzydziestaczek. O, może i nawet to nie tyle. Teraz oczepimy i rzucamy po kolejnym. Ślicznie, ale widać, jak głęboko nawet łykają. Widać, jak głęboko właśnie łykają. Siedzi kolejny. O, to już jest ładne. Hehe. Ten będzie fajniejszy jakiś.
Też taki jak tamten. No chodź, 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 chodź. Zaraz cię puszczamy i rzucamy dalej. Spokojnie, spokój. Już odpływasz, kolego. Proszę cię bardzo, uciekaj. Próbujemy jeszcze raz. I siedzi, bardzo ładnie zagrał. Siedział.
Skończmy może to biadolenie już o tych kamerach. Każdy kręci tym, co ma. No niestety taką mamy naszą rzeczywistość. Porozmawiajmy troszkę o rybach, czyli jak zwykle o kleniach. Mamy koniec marca, wiosna pełną gębą, już to tak powiem wprost. Pięknie przyroda obudziła się do życia, trawy zaczynają się zielenić, kwiatuszki, coś pięknego. Gdzie szukam kleni? Jak sami zauważyliście, nieraz bardzo często to podkreślałem, łowię na górskiej wodzie, a jednak górskie wody, a nizinne niebo, a ziemia, więc raczej się skupię na tych górskich wodach. Generalnie klenia o tej porze roku nie szukam w szybkich, bystrych nurtach. To jest jeszcze zawczasu. Staram się wybierać, raczej typować takie miejsca w pobliżu zalanych traw. Z małym wypłyceniem, ale żeby potencjalny kleń miał w pobliżu jakąś fajną kryjówkę. Wielki głaz, głębina, korzenie drzew. Najczęściej w tych miejscach udaje mi się cokolwiek połowić. Na jakie przynęty łowiłem? Tak jak widzieliście. Generalnie chrabąszcze, ten mniejszy oraz większy chrabąszcz X X L, ale raczej wersje tonące, te nurkujące tak zwane. Do tego insekt i po prostu, tak jak na moich łowiskach, bardzo mi się sprawdzały. Jak prowadzę, po, jak zawsze, rzut po przeciwległy brzeg, zwijanie po łuku z krótkimi przytrzymaniami, wypuszczaniem w międzyczasie woblerka, podszarpywaniem. Różnie, przeróżnie reagują. Oczywiście też bardzo dobrym sposobem jest łowienie poniekąd jak na muchę. Rzut po przeciwległy brzeg, kilka poczarpnięć szczytówką, tak aby woblerek tylko delikatnie nam się przynurzał, puszczając oczka na wodzie. Wierzcie mi, warto spróbować, czasem potrafi to przynieść niespodziewanie dobre efekty.
W sumie na dziś to by było tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce. No niestety, dopiero w lecie. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Ktoś skorzysta może z moich uwag, rad. No i oczywiście, że klenie się spodobały. I jak zawsze na końcu zapraszam na, najle- na fora najlepszych portali wędkarskich. Do zobaczenia.